No już chyba wiele razy ten temat poruszaliśmy, że niestety te... Ja mam takie trochę odczucie, jeżeli chodzi o te nowożytne Elder Scrollsy, że każda z tych gier, czyli Morrowind, Oblivion i Skyrim, one w jakiś sposób gdzieś tam zaczynały pewną nową epokę. I tutaj mówię głównie o dziełach moderów, które się pojawiały, gdzie do Skyrima to już są pewnie dziesiątki tysięcy różnych rzeczy porobione, jak nie lepiej. Natomiast sama podstawa, sama gra korowa robiona przez Bethesdę robiła się coraz, coraz prostsza i coraz bardziej idiotoodporna. W Skyrimie nie ma wolności w bazowym. Niestety, mimo tego, że to jest otwarty świat, to idzie się jak po sznurku i nie można zbytnio kombinować. Brak lewitacji został wytłumaczony już w Oblivionie. Nie ma zaklęć lewitacji, dlatego że prawnie zostały zakazane. Tylko że mnie jako gracza, czy tam mnie jako postać, którą stworzyłem, tak naprawdę powinno to gówno obchodzić. Okej, może nie kupię zaklęcia lewitacji w Gildii Magów, ale może jakiś mag samouk gdzieś w mniejszym mieście mógłby mnie tego nauczyć. I ewentualnie korzystanie z lewitacji w miastach na przykład sprawiałoby, że dostajemy grzywnę. I to jest sensowniejsze rozwiązanie, a nie po prostu wycięcie bardzo ważnego elementu rozgrywki, bo lewitacja była bardzo ważna jeszcze już w Daggerfallu. Nie wiem, jak było w arenie, tu się nie wypowiem, ale w Daggerfallu była istotna i w Morrowindzie też. I nagle to wycinamy, bo prawo zakazało. Serio? Tak, strażnicy powinni mieć takie linki z hakiem i cię ściągać z góry. I to by było lepsze niż po prostu zakaz, bo tak.